W dzisiejszym odcinku będziemy nagrać nowy update. Przepraszam, widzę, że zaległem z update'ami, ale miałem dużo na głowie. Tak, Garmerek?
Tak, tak.
Więc tak, w każdym bądź razie.
Myśmy za dużo.
Tak, Karmerek. Więc jedziemy, okej? Bierz rowery i jedziemy.
Okej, jedziemy rowerkiem.
Okej. Jedziemy, jedziemy.
Kurde. Kurde, rowerek mi się zepsuł.
Widzowie, dodali nam nowy dom. Teraz wam wszystko pokażę. Ale zanim tak, to dajcie łapkę w górę i z dzwonkiem. A my zaczynamy. Okej. Ej!
Tak, dajcie łapkę i subika.
Okej, mamy nowy dom.
Tak, no. Nowy domek.
Omioza premium. Ale ładny, ale ładny, widzowie, nie?
Co? No. Ładny.
Taki domek.
A i tutaj jest safe.
Gdzie?
Chyba. Jest safe! To safe.
Ej,
W toalecie.
ej, widzowie.
Wysadzamy go?
Nie, widzowie.
Wysadzamy go?
Nie, nie, nie. Widzowie, patrz, my teraz na...
Okej.
Dobra, w każdym bądź razie zobaczcie, jaki ładny domek. Tutaj zapalimy sobie w kominek.
Wow.
Ej, ale ładny dom! Nie spodziewałem się.
No.
Pufa tu jest. Patrz, a siedzisz na pufie, Karmerek. Hehehe.
Gdzie na pufie?
No normalnie na pufie.
Na górze czy na dole?
Chyba, nie wiem, widzowie, dodali nam... Chyba, nie dodali nam chyba żadnych przedmiotów, widzowie, więc... Ale widzowie, powiem wam tak.
Witunio.
Powiem wam...
O, jesteś Witunio.
Tak, jestem. Więc sprawdźmy w propsach, czy jest...
Ja też sprawdzam.
W propsach chyba nic nie ma.
Mamy tu no...
A! Dodali! A, dodali nam coś nowego. A, dodali nam w propsach, dodali nam takie kategorie. Wyjdźmy na pole, to pokażemy wszystko widzom. Widzowie, pokazujemy coś takiego.
Tak.
Tak. Aha, dobra, nie można stać na ulicy, no dobra. Okej, coś takiego nam dodali. I dodali nam coś takiego.
Dawaj.
Dodali nam gry w klasy.
I tu jest o, skakać można.
Tak. Widzowie, patrzcie, jak skacze. <laughs> Normalnie skacze z klasy.
I raz, dwa.
Okej, skończyłem klasy. Widzicie, widzowie, fajne to jest, widzowie, nie? No i to jest nowy przedmiot w kategorii.
No.
Sprawdźmy jeszcze, czy coś tam odnowili. Ale ja chyba myślę, że to na razie tyle. Tak, to tyle, widzowie. Ej, tyle. To tyle. Patrzcie, Karmerek mnie wziął.
A on też postawił klasy, zobaczcie. Tylko coś ci chyba, Karmelku, zarosły ci te klasy, zobacz.
No. No.
Zarosły ci. W każdym bądź razie, widzowie.
Witunia, a tobie? A co ty tu masz w domku?
Więc widzowie, zobaczcie.
Za te kwiaty.
Pokażę. Ej, widzowie, zobaczcie, jak to wygląda. Ten dom normalnie to jakaś rezydencja. Więc widzowie, patrzcie na to. Wow. Wow.
Wow.
Ale bogata jest za darmo.
Wow.
Fajne to jest.
Na darmo.
Otwieramy. A otwieramy, zamykamy. Pah. O, Karmelku, chyba nie weszli do domu. O, dobra, otwieram.
O.
Dobra, nie będę tam.
Dziękuję, Witunia.
A co ty, chłopie, robisz? No właź. Właź, Karmelku.
Dobrze, Witunia. Przepraszam, Witunia.
To jestem Witunio4. Patrzcie, patrz, nawet telewizor. Ej, tu jest podobne.
Jest nowe TV. Jest nowe TV.
O, nowe.
O!
Ej, widzicie, widzowie, jaki fajny update? Upgrade nam zrobili. Zrobili nam taki.
Szkoda, że nie ma brainrotów w tym update'cie.
Dodali nam fajne kategorie.
Jakie?
No czyli po prostu te tam klasy. Ej, fajne te są klasy, ja tu ustawiłem na moim trawniku.
No.
Widzowie, jak oceniacie ten update? Jeszcze pokażę wam balkon, więc wchodzimy do środka.
Tak.
Tak. O, nie wiem, czy tutaj jest balkon. Widzowie, widzicie? Nie mogę znaleźć balkonu. Dobra, trudno. Chyba tu. O, tu jest balkon. Patrzcie na to. O, w pokoju dziennym jest balkon. Wow. Otworzę jeszcze Karmelkowi.
Jest! O, jest Witunio.
O. Widzicie? Patrzcie, stoimy sobie za bramkami.
Ciekawe.
Patrzcie, widzowie, jak ten dom wygląda.
Ej, jest sekret tu. Można tutaj jest wejść.
Ej, Gabriel, kupiłem Game Passa.
Co?
Patrz na to. No zobacz, Karmelku.
No.
Karmelku.
O nie, uciekamy! Uciekamy!
Karmelku. To było za darmo.
Uciekamy!
Chłopie, to. Piona.
Tak.
Widzisz, to tylko takie coś, a to było za darmo chyba. Co ty robisz, Karmerku? No co ty się Ale się wywaliłeś?
Spaliłem się.
<laughs> Ej, ale go uwiązałem. Widzicie, patrzcie, co on robi. Ale w każdym bądź razie widzę, to jest chyba cały upgrade. Czyli to jest taki upgrade, bardzo fajny upgrade, nowiutki dom. Więc widzowie,
Tak.
to jest chyba wszystko, tak? Sprawdźmy jeszcze w propsach, czy tam.
Jeszcze sprawdźmy.
Więc na razie.
Chodź, idziemy chyba. Chodź, zobaczymy na budynki. Na budynki chodź zobaczymy.
Nie. Nie, widzowie, patrzcie na to. Więc ja myślę, widzowie, że to tyle. To chyba tyle, widzowie, więc zobaczcie, jak to wygląda z wysoka. Ja, widzowie, oceniam ten update 8 na 10.
Tak.
Pasowałoby jeszcze dodać na przykład jakiś nowy telefon może, albo jakiś,
Też. Albo brainroty, albo brainroty.
ta, brainroty. Więc widzowie, w każdym bądź razie, on tylko zażartował, Karmerek. Ale, więc widzę, jak oceniam ten update 8 na 10, po prostu. Więc dajcie łapkę w górę i z dzwonkiem.
A ja też 8 na 10.
Więc widzowie, dajcie łapkę w górę z dzwonkiem, a pa pa!
I to byczka.
Pa pa!